Radosna wiadomość dla wszystkich czcicieli Apple.
Apple Intelligence is available now with macOS Sequoia as a free software update in U S English for most regions around the world.
Od teraz wszystkie komputery Apple będą miały aktywną Apple Intelligence. Jednak na razie tylko w języku angielskim, ale niedługo mają się pojawić również inne języki.
We'll add localized English for next year. Now, back to John. Writing tools are right there, ready to help you produce your very best work.
I Apple Intelligence to tak naprawdę jest po prostu Chat G P T. Jednak dla wielu pewnie będzie ważniejsze to, że iMac został odświeżony i teraz będzie dostępny w siedmiu nowych odcieniach kolorystycznych.
Today, we're excited to give iMac another big update. And here it is. The new iMac features a fresh new set of beautiful colors. It has M four has a super fast C P U with four performance cores and six efficiency cores, making the new iMac up to one far X L is lightning fast.
Oprócz tego do iMaców trafiają najnowsze procesory Apple z rodziny M cztery, które swoją wydajnością powalają porównywalne procesory od A M D i od Intela.
M four also has an immensely powerful G P U with our most advanced, so gameplay is incredibly smooth on titles like the upcoming and highly anticipated Civilization seven.
Oprócz tego zintegrowane rdzenie graficzne też nabrały mocy, więc pewnie będzie można wreszcie sobie porządnie pograć na nowym iMacu.
M four also includes a far, so that's the new iMac with Apple Intelligence.
Więc jeśli używasz jakiegoś starszego modelu iMaca na procesorze jeszcze od Intela, to jest dobry moment, żeby zdecydować się na zmianę, na nowszy sprzęt.
Now in a gorgeous array of new colors, with the power of M four, a twelve megapixel center stage camera, a nano texture glass camera, and a nano texture glass option, it's without a doubt
Jeśli spojrzymy na historię kolejnych iMaców, to widać, że od dwa tysiące dwunastego roku podstawowa wersja miała osiem gigabajtów pamięci RAM i wszystkie modele przez ostatnie dwanaście lat zadowalały się ośmioma gigabajtami pamięci RAM w wersji podstawowej. Jednak teraz, jeśli spojrzymy na wersję podstawową, ma już szesnaście gigabajtów pamięci RAM, czyli wchodząc w dwa tysiące dwudziesty piąty rok możemy się spodziewać, że nowe iMaki nie będą zarzynały dysków plikiem wymiany danych. Warto też zwrócić uwagę, że najprostsza, ta najtańsza wersja ma tylko ośmiordzeniowy procesor. Wszystkie inne mają dziesięciordzeniowe. Możemy podejrzewać, że tutaj trafiają po prostu te mniej udane efekty produkcji. Jeśli w procesie litograficznym pojawi się jakiś błąd, skaza, pyłek i część procesora nie działa, to wtedy te rdzenie się wyłącza i mamy do czynienia z nieco słabszym urządzeniem, przynajmniej w teorii. Oczywiście pojemność samego dysku się nie zmieniła, nadal zaczynamy od dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów, co w obecnych warunkach jest śmieszną wielkością, ale jeśli spojrzymy na wymagania, minimalne wymagania funkcji Recall w Windowsie, czyli mniej więcej ta sama funkcjonalność, która została już teraz zaimplementowana w Apple, czyli funkcję czata G P T, minimalne wymagania dla czata G P T, to właśnie szesnaście gigabajtów pamięci RAM, osiem rdzeni logicznych i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów na dysku. Więc ta podstawowa wersja wydaje się, że jest tutaj tylko po to, aby zapewnić zgodność z podstawowymi funkcjami sztucznej inteligencji od OpenAI. Tak naprawdę celowanie w komputer, który ma mniej niż pięćset dwanaście giga miejsca na dysku, skończy się w ten sposób, że zabraknie nam miejsca. A przy szesnastu gigabajtach ramu system prawdopodobnie będzie dość intensywnie, przynajmniej w niektórych sytuacjach używał pliku wymiany, więc słabszy iMac niż ta wersja za tysiąc siedemset dolarów nie jest dobrym rozwiązaniem. Jednak niezależnie od tego, którą wersję wybierzesz, nie opuszczaj sklepu, dopóki nie zaopatrzysz się w zewnętrzny dysk, na którym rzeczywiście będziesz przechowywać swoje dane, bo inaczej się po prostu tego nie da używać. Ale użytkownicy Maca są już do tego przyzwyczajeni i wiedzą, że muszą się zaopatrzyć w różne kabelki, dongle, rozszerzenia i tak dalej. To jest sprawa oczywista. Ale gdy już się zaopatrzysz we wszystkie potrzebne rozszerzenia, możesz się cieszyć tym, że procesor M cztery jak na razie jest najmocniejszym zawodnikiem w swojej klasie. To nie koniec dobrych wieści od Apple. Mac Mini! Tym razem w rzeczywiście miniaturowej obudowie, bo w poprzedniej obudowie było bardzo dużo wolnego, niewykorzystanego miejsca. W tej chwili to jest maleństwo. Również został odświeżony i również ma mocny procesor z rodziny M cztery. Co prawda zasysa powietrze od spodu i przepycha je na siłę przez te komponenty, które do środka zostały wciśnięte, więc jak to będzie z chłodzeniem, to się dopiero okaże. Ale dostał dwa dodatkowe gniazdka z przodu i gniazdko do słuchawek też z przodu wylądowało i też ma, e, aktywną Apple Intelligence, tak jak wszystkie produkty Apple od tej chwili, w wersji angielskiej oczywiście. Więc jeśli szukasz sposobu na to, aby relatywnie tanio wejść w ekosystem Apple, to jest dobre rozwiązanie. To jest ten moment. Mac Mini występuje z procesorami M cztery pełnowymiarowymi nawet w najprostszej wersji oraz M cztery Pro, czyli ta wzmocniona wersja. Na najprostszy model nie patrzymy, bo tu jest za mało pamięci. Coś zaczyna się sensownego dziać w wersji za osiemset dolarów. Jeśli planujesz jakieś proste edycje obrazów czy filmów, no to już jest potrzebne trochę więcej pamięci operacyjnej, czyli tak przynajmniej dwadzieścia cztery giga, czyli realna cena za maleńką makówkę do pracy to jest jakieś tysiąc dolarów, plus oczywiście myszka, klawiatura, monitor i zewnętrzne dyski, no bo na pięciuset dwunastu gigabajtach Wewnętrznej pamięci kolekcjonować danych się nie da. Trzeba je po prostu tutaj wrzucić, wykonać pracę, przerzucić na zewnętrzny dysk i tak dalej. Ale w miarę sensowna propozycja tysiąc dolarów i już możesz cieszyć się środowiskiem Apple. Najmocniejsza wersja nie różni się parametrami pamięci, ma po prostu mocniejszy procesor. Jeśli potrzebujesz czegoś więcej, no to musisz wykonać krok naprzód, przeskok do innej kategorii. A tą inną kategorią jest nowy MacBook Pro, czyli najlepszy laptop, jakiego można znaleźć w tej chwili na rynku. Oczywiście on również wita Apple Intelligence na swoim pokładzie oraz nowy procesor z rodziny M cztery. I gdy spojrzymy na dostępne modele, mamy czternastocalowy i szesnastocalowy. Moim zdaniem czternastka będzie troszkę za mały do porządnej pracy. Chcemy widzieć, co się dzieje na ekranie, czyli potrzebujemy szesnastocalowy. Procesor M cztery Pro możemy znaleźć w Macu Mini, więc pewnie będzie nas interesował M cztery Max. I tutaj ilość pamięci operacyjnej już zaczyna nabierać sensu, bo mamy trzydzieści sześć gigabajtów pamięci RAM albo nawet czterdzieści osiem i w wersji podstawowej dysk już ma jeden terabajt pojemności. Także taka maszyna zaczyna wyglądać bardzo poważnie. I gdy spojrzymy na ceny, to rzeczywiście mamy do czynienia z bardzo poważnymi urządzeniami. Oczywiście to są ceny dla wersji podstawowych dla tej kategorii. Gdybyśmy wybrali taki model, możemy do niego dodać jeszcze przełomowe, ultranowoczesne nanotekstury na ekran, czyli powierzchnię antyrefleksyjną. Możemy się przekonać, że procesor M cztery Max występuje w dwóch wersjach, czternasto- i szesnastordzeniowej. Tu pewnie znowu mamy do czynienia z sytuacją, gdzie uzysk w pełni sprawnych procesorów nie jest stuprocentowy, nigdy nie jest. Więc jeśli jakieś rdzenie są uszkodzone, to po prostu sprzedaje się go jako niższy bin. W uproszczeniu trzydzieści sześć giga powinno nam starczyć. Oczywiście jeśli ktoś chciałby wykonać poważną pracę i na poważnie zacząć bawić się sztuczną inteligencją bezpośrednio na swoim komputerze, to potrzebuje sto dwadzieścia osiem giga ramu i ta opcja jest dostępna jedynie z tym najmocniejszym procesorem, ok. W takiej sytuacji jeden terabajt pamięci to pewnie będzie ciut za mało, do ośmiu terabajtów nie będziemy lecieli, bo to jest zdecydowanie za drogo i tak będziemy przerzucać dane z zewnętrznego dys-, dysku, ale przynajmniej dwa terabajty są nam potrzebne. Przyjmijmy, że ani edytowaniem filmów, ani edytowaniem muzyki się nie zajmujemy, chociaż podejrzewam, że ja bym się tym zajmował, co powoduje, że ostateczna cena to jest ponad sześć tysięcy dolarów. Czyli procesory są nowe, ale jeśli chodzi o wycenianie sprzętu, to jest po staremu, tak jak zwykle z Apple.
Jako ciekawostka Alex Ziskind przeprowadził dokładną analizę wszystkich dostępnych modeli, stworzył listę i sprawdził, które są najbardziej opłacalne dla jakich zastosowań i wychodzi na to, że nowy MacBook Pro występuje w sześćdziesięciu dwóch różnych odmianach. I spróbuj się w tym odnaleźć. Jeśli nie wiesz jak, to tutaj możesz znaleźć porady i wskazówki, które pomogą ci prawdopodobnie zaoszczędzić parę cennych dolarów. Skoro jesteśmy w temacie super kosztownych i super wydajnych urządzeń, firma Supermicro właśnie zaprezentowali film ze swojej nowej instalacji stu tysięcy procesorów H G X H tysiąc od Nvidia chłodzonych wodą. Cała instalacja na potrzeby sztucznej inteligencji o nazwie Grok, pochodzącej od X A I, czyli od tak zwanego Twittera. Innymi słowy, Elon Musk zainwestował w sto tysięcy procesorów, z których każdy wysysa chyba pięćset watów mocy. Całość już, czy sześćset? Całość musi być chłodzona wodą, bo inaczej się nie da. osiem chipów od Nvidia, do tego cztery chipy Xeon od Intela, osiem serwerów na szafę, co daje sześćdziesiąt cztery rdzenie graficzne i szesnaście Xeonów i terabajty pamięci. Całość połączona siecią Nvidia działającą na zwykłej skrętce na miedzi z prędkością czterystu gigabitów na sekundę. Tak wygląda sztuczna <laughs> inteligencja od środka, pożerająca megawaty mocy. Pięknie oświetlona na niebiesko, jeśli oświetlenie któregoś z modułów, którejś z szaf się zmieni, to wiadomo, że tam jest jakiś błąd, czyli wchodząc na teren serwerowni od razu wiadomo, czy wszystko jest w porządku, czy coś jest nie tak. Ilość okablowania i połączeń wręcz niewyobrażalna, a tak wygląda system chłodzenia dla tych urządzeń. To <laughs> są konstrukcje typowo przemysłowe. Oprócz tego na zewnątrz pod tym prezentem kre-, kryją się super paki baterii od Tesli, bo skoki zapotrzebowania na energię powodują, <laughs> że elektrownia nie nadąża, więc muszą mieć buforowego wielomegawatowego U P S-a. Całość otrzymało słodką nazwę Colossus, prawdopodobnie nawiązując do jednego z pierwszych superkomputerów. Chociaż tu trudno mówić o superkomputerach, maszyny, które w czterdziestym trzecim Zostały uruchomione w brytyjskim ośrodku kryptograficznym i składały się z tysiąca pięciuset lamp elektronowych i przetwarzały dane z prędkością pięciu tysięcy znaków na sekundę. Nowy Colossus prawdopodobnie może się szczycić większą mocą obliczeniową w kontrolerach zasilania dla każdego komputera. Ściszmy to trochę. Znowu jesteśmy z firmą Supermicro i z Intelem tym razem. Wendell z kanału Level One Tech miał okazję przyjrzeć się nowym procesorom, oczywiście do A I, czyli sztucznej inteligencji, które wprowadziła na rynek megakorporacja Intel razem z nową generacją swoich procesorów Xeon szóstej generacji. Procesory Gaudi do trenowania i obsługi sztucznej inteligencji, całe gotowe rozwiązania, osiem procesorów Gaudi, dziewięćset watów każdy, dwa procesory Intel Xeon sześć, do szafy wchodzą chyba cztery sztuki, co najmniej porównywalne z propozycjami, które oferuje Nvidia, więc Intel wchodzi na rynek trenowania sztucznej inteligencji z mocnym przytupem, przy czym Gaudi trzeciej generacji to już jest. To nie jest ich pierwszy procesor tego typu. Ten jest po prostu około cztery razy szybszy od poprzedniej wersji. Absolutnie zamiata pod względem wydajności i pod względem poboru mocy.
twenty thirteen, Intel has been pushing the boundaries of A I
Pozostajemy w temacie sztucznej inteligencji, no bo jak żeby inaczej. Google również ma swoje projekty procesorów sztucznej inteligencji o nazwie Trillium i też właśnie zaprezentowali najnowsze rozwiązanie z tej kategorii, jak widać.
works. Across years, continue to redefine the limits of what is possible. Today, we're introducing a new generation of T P Us designed from the ground up to power the next wave of A I innovation.
Tak samo jak wszystkie inne oferują olbrzymie możliwości, olbrzymią moc obliczeniową i olbrzymie zapotrzebowanie na energię elektryczną.
We power fuels generative Trillium T P U.
Więc jeśli chcesz, żeby sztuczna inteligencja wykreowała dla ciebie jakiś ładny obrazek albo napisała jakieś pisemko, z którym sobie nie radzisz, to najnowszy chip jest cztery przecinek siedem razy szybszy od poprzedniej i jeden przecinek osiem raza większą wydajność kosztową.
Our sixth generation T P U is changing the game, delivering over four x increase in and almost two x per dollar improvement over T P U For compute-bound A I workloads, Trillium is the most priced performant T P U to date.
Cały ten sprzęt wręcz nie może się doczekać na twoje prompty, więc czym prędzej usiądź przy komputerze i zacznij się bawić sztuczną inteligencją, bo inaczej całe te inwestycje pójdą w piach.
Double the I C I bandwidth and H B I bandwidth, it offers unprecedented throughput over previous generations. We've also introduced a third generation sparse core, optimized And best C P Us that Intel has ever done in ten years.
Skoro mowa o wydajnych procesorach do A I i od Apple, warto wspomnieć, że chociaż M cztery od Apple jest najmocniejszy w swojej klasie, to jest najmocniejszy w swojej klasie tylko.
First cornerstone on the road of the journey engineering greatness. Is exactly the right way that Intel needs to think about everything. Performance and everything else. These C P Us are incredible. five hundred watts per
Dla przykładu Intel oprócz procesorów biurkowych ma jeszcze procesory serwerowe serii Xeon.
To put uh, here's Granite, here's awesome P cores. Um, you know,
Ich najnowsze modele szóstej generacji miażdżą wydajnością.
the Z core user value.
Jeśli masz na takiej płytce sto dwadzieścia osiem rdzeni P, czyli wydajnych, i całość pobiera ponad pięćset watów, moc obliczeniowa jest potworna.
System is it's how core count, it's how it consume uh, instantiation. I actually know what the customers are costing and they're actually using the real big installation. They're not using the full.
Do jednej obudowy wchodzą takie dwa, czyli masz dwieście pięćdziesiąt sześć rdzeni.
So actually, everything around that right?
I tutaj już moc obliczeniowa nie jest problemem.
Split uh, as we work with companies like with A I really excited.
Problemem jest to, żeby dostarczyć jej dane, które będzie mogła przetwarzać.
And even Grasshopper, Intel didn't even
Cały łańcuch zależności, transmisja przez Ethernet, wystarczająco dużo pamięci, wystarczająco szybkie kontrolery, wystarczająco pojemne dyski.
there's an adult in the room. But yeah, you know, it, it's a little bit of like you keep doing all, uh, we can all driving a company.
Całe środowisko musi być odpowiednio do tego dostosowane.
Now, the really amazing thing about what Intel strategy is is that they plan to let you mix cores and E-cores on platforms, but not in a socket.
Więc mocy obliczeniowej jest bardzo, bardzo dużo. Problemem staje się karmienie tej mocy obliczeniowej danymi.
So if you wanted obscene density, you can get land E-core C P U with twelve memory channel socket.
I tutaj Wendell znowu z Level one Tech pokazuje maszynę, którą wstawił do swojej piwnicy i którą w najbliższym czasie będzie testował.
The sixty-seven hundred platform socket is an eight memory channel platform.
Ale już pierwsze wyniki, pierwsze testy pokazują, że nowe procesory Xeon od Intela miażdżą wydajnością.
The sixty-nine hundred is a twelve memory channel platform. But P cores and E-cores
Oprócz tego Wendell przetestował też nowe biurkowe procesory Intel Ultra dziewięć dwa osiem pięć K pod Linuxem.
If you're interested in Windows, you can check out other twenty-four
I okazuje się, że to są bardzo dobre i bardzo wydajne procesory.
the
Prawdopodobnie, jeśli chodzi o Windowsa, problemem może być scheduler, czyli odpowiednie zarządzanie rdzeniami nowego procesora. Okazuje się, że w systemie Linux wszystko działa bardzo ładnie, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że to jest całkiem nowa konstrukcja i zarządzanie poszczególnymi rdzeniami jest łatwe i skuteczne. Także jeśli szukasz wydajnego i relatywnie niedrogiego procesora do pracy, do zadań, do programowania, do przeprowadzania symulacji, do kompilowania, renderowania, wszystko zależy od tego, w jaki sposób obciąża swój procesor.
that suggests that there's some now I want to related no game eleven
Jeśli pracujesz pod Linuxem, nowe procesory Intela są dobre.
the moving processes around.
To fill out a form in various places on my computer.
Jeszcze na chwilę wracamy do sztucznej inteligencji. Firma Anthropic udostępniła nową funkcjonalność swojego modelu Claude.
What we're gonna do is ask Claude to uh, look at this photo, check if I've got anything there, and if not, hopefully fill out the form for us and hopefully transfer the information across the
Zresztą sam Claude też się jakby uaktualnił do wyższej wersji. Mamy możliwość wykorzystywania funkcji automatycznego wykonywania operacji.
First thing that's gonna happen is it starts taking screenshots of my screen and quickly realizes that I have quite uncomfortable isn't actually in sheet.
Co to znaczy? Do tej pory sztuczne inteligencje, wszystkie A I miały robić zrzuty ekranu i na podstawie tego, co widzą, wnioskować i na podstawie tego wnioskowania wykonywać jakieś operacje, co było strasznie i nadal jest koszmarnie nieekonomiczne, wręcz absurdalnie niewydajne.
The process it does is it swaps over to somewhere else and searches for the code information it needs to fill out.
Chcielibyśmy, żeby nasz komputer potrafił klikać i rozpoznawać różne butony i wydawać polecenia.
Claude then autonomously starts
I właśnie tą funkcjonalność Anthropic w swoim nowym modelu Claude udostępnił.
and goes through the steps and fills out the information.
Teraz spróbuję wyjaśnić, na czym polega różnica między sztuczną inteligencją, która przygląda się temu, co się dzieje na ekranie, robi co jakiś czas zdjęcia i na podstawie tego, co zobaczy na tych zdjęciach, próbuje wnioskować, co się dzieje i w jaki sposób wykonywać operacje, a taką, która potrafi wydawać polecenia bezpośrednio systemowi. Już nawet nie mówię tutaj o klikaniu na jakieś butony myszką. Mamy przykładowy film, który przed chwilą nagrałem. I tutaj mamy film w edytorze, to jest ten niebieski pasek i tutaj są miejsca, gdzie są takie niebieskie szlaczki, gdzie coś mówię, a tutaj jest cisza i chciałbym całą tą ciszę wyciąć. Gdybym chciał to robić ręcznie, musiałbym całość przejrzeć, zaznaczyć, wybrać, usunąć, przesunąć, nacisnąć znowu guziczek na klawiaturze, zaznaczyć to, co nam tu jest niepotrzebne, zaznaczyć, usunąć, przesunąć. Jeśli mam dość długi fragment do wyedytowania, to samo edytowanie i cięcie tego zabiera koszmarną ilość czasu. Jednak w komputerze mam taki mały program, który się nazywa F F M P E G. Chociaż może to odwołam, bo F F M P E G nie jest wcale taki mały, jest wykorzystywany w O B S Studio, w różnych odtwarzaczach, edytorach, jest jakby fundamentem wszystkich tych programów, łącznie z Google Chrome. Ale na komputerze występuje jako proste polecenie F F M P E G. Jeśli go uruchomię bez parametrów, to mnie informuje, że mogę wykorzystać tyle różnych parametrów i tyle różnych dziwnych opcji. Tu może to lepiej widać, bo jest to od góry do dołu wymienione, w jaki sposób potrafi kodować, dekodować, demuksować, filtrować, oddzielać źródła, alokować bity i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co jest potrzebne do edycji, transkodowania obrazu i dźwięku.
Jednak gdybym chciał go wykorzystać po prostu wpisując jakąś komendę, musiałbym się jej nauczyć. W tym miejscu pomocny okazuje się Claude trzy i gdy proszę go o to, aby wykrył ciszę w pliku wideo i ją dla mnie odciął, przygotowuje taki oto piękny skrypt bash, który działa pod Linuxem i w systemach zgodnych z POSIX, czyli takich, które są w stanie przyjąć polecenia powłoki bash. Mogę określić, jaki poziom dźwięku ma być traktowany jako cisza, jaka jest minimalna długość tej ciszy i po kolei wszystko bardzo ładnie mi tutaj pisze w formie skryptu, który automatyzuje całą sprawę. Troszkę tego jest. Zapisuję ten skrypt w formie pliku na swoim komputerku. Jeśli chcę, mogę zmienić wartości domyślne w miarę potrzeby. Później wywołuję sam skrypt, zaznaczam plik, do którego ma się odnieść i klikam Enter. I po chwili mam plik wynikowy, który mogę wykorzystać w moim programie do edycji. Co powoduje, że wszystkie fragmenty z ciszą już są wyjęte, wszystko jest pocięte. Jeśli jakiś fragment nie jest mi potrzebny, to teraz wystarczy, że go tylko wyrzucę. Wywalę te fragmenty, w których się jąkałem albo zaciąłem i zaoszczędziłem w ten sposób jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent czasu potrzebnego na edycję. Innymi słowy, Claude od Anthropica potrafi się posługiwać komputerem od tej chwili.
That Claude will decide which tool to use and will
Oczywiście nie możemy pozwolić, żeby bezpośrednio hulał sobie w naszym systemie, w którym mamy ważne dane, ale możemy uruchomić go w jakiejś maszynie wirtualnej, dać mu jakieś zadanie i on nam wszystko wyklika, stworzy skrypty, stworzy programy, przetestuje je, sprawdzi, czy wyniki zgadzają się z założeniami.
use that virtual machine. Now, the way it works, like that, if you watch the end of this video, that those settings are lax, they're not using any of the accessibility features, they're just screenshots in this case.
Nie będzie już musiał tego tworzyć, kreować, wymyślać, uruchomi istniejące aplikacje.
So like I mentioned before, you can emphasize you and you ever run it on your local machine, start up, things like that.
I wszystko to pięknie działa w Linuxie i w systemach zgodnych z POSIX, czyli na Macach, w produktach Apple.
Running in there and be able to run it
Takie opcje raczej nie do końca działają w systemie Windows, bo jak już to wcześniej przedyskutowałem z Claude'em, w Windowsie mamy pliki bat, które są antyczne, mamy skrypty V B Script, tu, które też już odchodzą do lamusa i mamy jeszcze coś, co się nazywa PowerShell.
So we've got another screen give.
Nie wiem, czy ktoś tego używa sensownie. Rzecz w tym, że na urządzeniach serwerowych powszechnie jest wykorzystywany Linux i tworzenie skryptów to jest absolutny fundament działania wszystkich tych systemów. Do tego wszystkie te skrypty w systemach operacyjnych od Apple powinny działać bez żadnych zmian.
Więc Windows jest na przegranej pozycji w tym momencie. Informacji i zmian w środowisku A I jest mnóstwo. Musiałbym chyba przygotowywać co tydzień osobne filmy na ten temat, ale to jest jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć, bo jest przełomowa. Dla przeciętnego użytkownika fragment kodu, który może nam stworzyć A I i uruchomić go na naszym komputerze, nie ma większego znaczenia, ale dla kogoś, kto chciałby się tym zajmować profesjonalnie i zarobić na tym parę groszy, to jest big deal. I teraz dla rozluźnienia atmosfery Theo T trzy G G, jakkolwiek tam się nazywa, ten człowiek kiedyś pracował, zdaje się, dla Twitcha, dość dobry programista, wgryza się w kwestię Minecrafta, który może działać sto razy szybciej dzięki przepisaniu jego kodu w języku oprogramowania Rust.
They're twenty cents. We're talking about a reduction from two gigs of RAM and twenty-four percent C P U usage with ten point to twenty-seven megabytes of RAM and one point five percent C P U. There's a hundred x reduction in memory usage and a twenty x reduction reduction.
I tutaj mamy porównanie zapotrzebowania na pamięć przeciętnego serwera, obciążenie procesorów i tak dalej. I tutaj mamy dokładnie to samo dla serwera przepisanego z Javy w nowoczesnym, niskopoziomowym języku Rust. Jak widać, z dwa przecinek dwa gigabajta przeskakujemy na dwadzieścia siedem megabajtów. Sam projekt nazywa się Pumpkin, jednak takich projektów jest więcej, co jakiś czas pokazują się nowe.
Videos more about it. Word from today's sponsor,
Graphite, Valence, Hyperion, Pumpkin, Ferrum C, prawdopodobnie napisany w C. Jaki z tego wniosek?
Break or anything. So instead of these things, oh, look at that!
Środowisko Minecrafta rozwija się i rozwija się w dobrym kierunku.
Still got ten minutes in still working. That's really good to see.
Dla tych, którzy lubią sobie pograć w Minecrafta, przyszłość wygląda różowo, a dla tych, którzy grają w Minecrafta i chcą mieć z tego coś więcej, jakąś wiedzę, jakieś umiejętności, tak, środowisko Minecrafta pozwala ci na rozwój, bo różnych interesujących projektów, które rosną wokół tej gry, przybywa z każdą chwilą.
That there's a couple that are missing all of these, some of which are easy to implement, many of which are not. But we're gonna talk about these ones today. We're talking about the one I am most excited about right now, which is Pumpkin. Pumpkin is a Minecraft server built entirely in Rust for the fast, efficient, and customizable experience that prioritizes performance and player enjoyment while adhering to the core mechanics of the game. There are things they're explicitly not trying to cover, which is gonna make it a huge turnoff for a lot of people watching, it's honestly kind of exciting.
Więc jeśli lubisz sobie pograć w Minecrafta i chcesz rozwijać swoje umiejętności, to znajdujesz się w dobrym środowisku.
Obviously, they say they aren't community, parody, performance, but the important piece here, what they will not they have no intentions to be compatible plug
I nadeszła pora na deser. Marques Brownlee spróbował okularów, eksperymentalnych okularów od Meta, czyli od Facebooka.
This might be the best feature update that I've ever seen. Bring a pair of feels like just transparent glasses that's actually overlaying tracked digital things onto the real world in front of you.
Urządzenie przyszłości. Nie, ten produkt nie zostanie wprowadzony do sprzedaży. To jest czysto eksperymentalne urządzenie.
It kind of feels like something out of science fiction. The main challenge actually of making a video about these things is there isn't really screen recording floating in the middle of the room that only I can see.
Takie okularki to jest koszt około dwudziestu pięciu tysięcy dolarów. Ale to jest kierunek, w którym kroczą wszyscy zainteresowani.
And then I did a little multi-window here and then one saw floating window and Instagram floating around me.
Okulary, które będą w czasie rzeczywistym na istniejące otoczenie nakładały Dodatkowe informacje.
It's pretty basic, but still pretty cool. The
W tej chwili wszystkie gogle rzeczywistości wirtualnej działają w ten sposób, że rejestrują obraz kamerą, kamerami zainstalowanymi z przodu, przetwarzają ten obraz i wyświetlają na ekranikach, przez które możemy patrzeć na zewnętrzny świat. W przypadku tej technologii mówimy o okularach, przez które patrzymy na istniejący świat, a oprócz tego są one w stanie nałożyć na rzeczywisty obraz dodatkowe elementy generowane w czasie rzeczywistym.
Through them this gesture with my thumb and swiping on my own hand. So now seeing that, you might believe that uh, on the glasses are picked as I'm looking at it in the glasses. I'm also looking at the Instagram app with my eyes to make sure that's what I'm scrolling. The gesture is working. That part was pretty cool, but they weren't done.
I to jest przyszłość.
The second walking up to a table with a bunch of ingredients on it, looking at it, gesture, and asking the A I, what type of smoothie can I make with this stuff?
Jeszcze teraz jej nie możemy kupić, to znaczy możemy, jeśli ktoś ma dwadzieścia pięć tysięcy dolarów w kieszeni, którego parzy, ale to jest nieuchronna przyszłość i zmierzamy w jej kierunku w bardzo dużych, potężnych krokach.
Of course, you know, the camera's on the front and I face. It's such a little thing, but such a big difference. Again, you have to realize like it doesn't look amazing through this.
I to tyle ciekawostek ze świata technologii, które pojawiły się w ostatnim tygodniu. Mamy drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeśli się Tobie podobało, za tydzień powinny pojawić się kolejne, więc zasubskrybuj albo po prostu pamiętaj, żeby tu jeszcze raz zajrzeć. Czyli do następnego razu. Cześć!